Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie na kanale The Elder Scrolls Uniwersum. Jest to pierwszy odcinek nowego formatu filmów, w którym odpowiadamy na pytania zadane przez was. Z tego miejsca bardzo dziękujemy za dużą aktywność pod naszym postem zapowiadającym ten nowy format i oczywiście zachęcamy do dalszego zadawania pytań. A w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o dedrycznych artefaktach, orkach, Ulfriku Gromowładnym, Thu'um, mocy bogów, Dedr, a także o Legionie Cesarskim. Bez zbędnego przedłużania serdecznie zapraszam. Pierwsze pytanie, które zadaliście, brzmi: jak to możliwe, że Volendrung i Łamacz Zaklęć stały się dedrycznymi artefaktami, podczas gdy stworzyły je krasnoludy i w związku z tym, czy w teorii każda broń może stać się artefaktem Dedry bądź dedrycznego księcia? No więc zacznijmy od tego, czym tak naprawdę artefakty są w uniwersum The Elder Scrolls. A mianowicie są starożytnymi przedmiotami o znaczącej mocy, sławie i znaczeniu historycznym. Wiele z tych artefaktów zdawało się mieć swój własny umysł i potrafią zmieniać formę, a także losowo przemieszczać się po Tamriel, nigdy nie pozostając na długo przy jednym właścicielu. Dedryczni książęta z otchłani znani są właśnie z tworzenia artefaktów z własnych esencji i przekazywania ich śmiertelnikom, co pozwala im na rozszerzanie swoich wpływów po całym Tamriel. Należy jednak pamiętać, że każdy artefakt ma wpływ na posiadacza. Chociażby najczęściej artefakty związane z dedrycznymi książętami mają niszczący wpływ na swojego posiadacza. Takie artefakty, na przykład jak Misterium Xarxesa, mogą powodować, że osoby, które je posiadają, odczuwają dyskomfort lub mają niepokojące, dziwne sny. Nie wszystkie artefakty oczywiście są dedryczne w swej naturze czy pochodzeniu. Niektóre, takie jak chociażby Kostur Magnusa, sięgają czasów powstania Mundusu, a inne, takie jak Kining, brzytwa, jedno z narzędzi Kagrenaka, zostały stworzone przez śmiertelników, a niektóre powstają nawet naturalnie, jak na przykład Gwiezdne Zęby. Kilka artefaktów, takich jak Volendrung, zostało pierwotnie stworzonych przez śmiertelników, zanim znalazły się pod wpływem Dedry. Przedmioty, które uznaje się za artefakty, są prawie niemożliwe do całkowitego zniszczenia i zazwyczaj po pozornym ich zniszczeniu pojawiają się na nowo po kilku bądź kilkudziesięciu albo kilkuset latach. Godnym uwagi wyjątkiem jest jednak Fearstruck, czyli tarcza należąca niegdyś do dedrycznego księcia Boethia, która została jednak zniszczona w pierwszej erze i nigdy więcej nie wróciła. A chociażby takie artefakty, które dostarczamy w głównej linii fabularnej Obliviona Martinowi Septimowi, zostają zniszczone w procesie, który Martin Septim przeprowadza, ale możemy je później oczywiście spotkać w The Elder Scrolls V Skyrim. A zatem odpowiedź na pytanie, w jaki sposób Dedry mogą przekształcić taki przedmiot w swój artefakt, brzmi: Bo po prostu mogą. Jeszcze w tym filmie odpowiemy na pytanie, jaki wpływ na Mundus mają Aedry i Daedry. Niemniej jednak już teraz mogę powiedzieć, że wiele razy widzieliśmy, w jaki sposób oddziałują na ten świat. Chociażby Mehrunes Dagon, który potrafił złożyć roztrzaskaną brzytwę Mehrunesa w całość. Na ogół jednak powstawanie takiego artefaktu wygląda tak, że daedryczny książę materializuje swoją esencję, część swojej mocy w jakiś przedmiot, który następnie przekazuje śmiertelnikowi, aby ten szerzył wpływy tego daedrycznego księcia w Tamriel. Bądź daedryczny książę wybiera sobie jakiś przedmiot, który z jakiegoś powodu mu się spodobał, bądź nakazuje komuś wykucie takiego przedmiotu, chociażby tak było w przypadku Umbry, i przelewa część swojej mocy do tego przedmiotu, czyniąc z niego daedryczny artefakt, przedmiot o potężnej, wielkiej mocy. No dobrze, przechodzimy zatem do drugiego pytania, które będzie dotyczyć orków. Czy Orsimerowie faktycznie powstali przez to, że Daedra zjadła Trinimaka, czy byli już wcześniej w jakiś naturalny sposób? Według większości relacji rasa orków powstała, gdy ich bóg patron Trinimak został przemieniony przez księcia Boethia. Stał się on po tym procesie Malakatem, a jego wierni stali się przeklętym ludem, czyli Orsimerami, i odtąd byli znani właśnie jako orkowie. Sami orkowie twierdzą, że Trinimak, rozwścieczony przez proroka Velota i jego kult wkraczający do Tamriel podczas ich eksodusu z Aldmeris, wyzwał na pojedynek patrona Velota, czyli właśnie księcia Boethia. O proroku Velocie wspominaliśmy nieco w filmie o Aldmeris. Jest to postać, która doprowadziła do jednego z rozłamów Aldmerów, a ci, którzy poszli za nim, stali się znani jako Kimerowie. No więc gdy Trinimak miał już odnieść zwycięstwo, do całej walki wtrąciła się Mefala, która wbiła Trinimakowi nóż w plecy. Boethia wykorzystał jednak okazję, by przemienić Trinimaka, przekształcając zarówno jego, jak i jego zwolenników, a następnie wrzucił go do miejsca, gdzie powietrze i popiół były dławiące. Najprawdopodobniej chodzi o Królestwo Otchłani Malakata, znane dzisiaj jako Popielna Dziura, Popielny Dół, w oryginale Ashpit. W tym miejscu Trinimak odrodził się w swojej własnej krwi i gniewie, stając się właśnie Malakatem, bogiem klątw. Relacja Dunmerów z kolei zaczyna się podobnie, ale Boethia triumfuje nad Trinimakiem bez pomocy Mefali i pożera go w całości. Następnie przybiera postać Trinimaka i przemawia jego głosem, po czym wraz z Mefalą przemawiają do Kimeru. A gdy przemowa się skończyła, Boethia uwolnił się od Trinimaka. Oczywiście uwolnił się jest tutaj w potężnym cudzysłowie, gdyż następnie dowiadujemy się, że ekskrement, który opuścił Boethia, stał się Malakatem, a jego wyznawcy stali się orkami. Malakat oczywiście wyszydza tą relację, uznając ją jako zbyt dosłowną interpretację tego, co się właściwie stało. Oczywiście w tych relacjach istnieje kilka niewyjaśnionych niespójności. Podczas gdy niektóre historie uznają, że pojedynek Trinimaka z Boethiah miał miejsce w erze świtu, to eksodus świętego Velota do Morrowind, który poprzedził ten pojedynek, zapewne odbył się gdzieś w erze meretycznej. Istnieje również kilka relacji, które zdają się sugerować, że pewne plemiona orków były obecne w Tamriel, zanim odkrywcy Aldmerów kiedykolwiek postawili stopę na tamtejszej ziemi, a więc przed domniemanym stworzeniem orków. Orkowie twierdzą, że żyją w Skyrim od czasów przed przybyciem Atmorczyków, a sam Malacath pobłogosławił tę ziemię wyłącznie dla nich. Następnie mamy spekulację, że orkowie, tu w cudzysłowie orkowie, odkryci przez Topala Pilota, aldmerskiego odkrywcę i nawigatora, mogli być zupełnie innym rodzajem przeklętego ludu. Jednak tradycje ustne przekazywane w ramach społeczeństw zarówno orków pochodzących z Wrothgaru, jak i tych tak zwanych leśnych orków, utrzymują, że orkowie żyli w krainach odkrytych przez Topala Pilota, a więc południa Tamriel, od ery świtu, a więc na długo przed tym, jak osiedlili się tam Altmerzy czy Bosmerzy. Niezależnie od tego, czy zawsze tam byli, czy nie, wiecznie czuli przymus powrotu do domu, do gór wrothgarskich. Niektórzy orkowie posunęli się nawet do stwierdzenia, że Malacath okłamywał ich i że Trinimac wciąż żyje. Przez te wszystkie sprzeczności, które występują w tych relacjach, nie jesteśmy w stanie jednoznacznie stwierdzić, skąd wzięli się orkowie. Jeżeli chodzi o nasze zdanie, to wszelkich tradycji, które są przekazywane przez orków, nie należy brać bardzo na poważnie, gdyż, jak wiadomo, każda rasa w swoich tradycjach nieco wyolbrzymia swoje dokonania i swoje prawa do jakichś ziem. Należy pamiętać, że Orsimerowie są elfami, merami, a więc musieli w jakiś sposób oddzielić się od Aldmerów w pewnym momencie. Nie wiemy, czym było to, co spotkał Topal Pilot, czy byli to faktycznie orkowie? W zasadzie w tym momencie możemy już wróżyć z fusów, bo żadnych konkretnych informacji poza tymi legendami to póki co niestety nie mamy. No dobrze, pytanie numer 3. W jaki sposób Ulfric Gromowładny potrafił posługiwać się Thu'um, podczas gdy Siwobrodym zajmowało to lata i musieli medytować z dala od ludzi? Od razu na początek sprostowanie. Ulfric Gromowładny również uczył się tego przez wiele lat, a Siwobrodzi w zasadzie nie musieli medytować z dala od ludzi, by posługiwać się Thu'um, ale do tego przejdę za chwilę. Około 161 roku czwartej ery Ulfric, gdy był jeszcze młodym chłopcem, dostąpił wielkiego zaszczytu i został wybrany przez Siwobrodych, aby w przyszłości mógł stać się jednym z nich. Spędził prawie 10 lat w Wysokim Hrothgarze, ucząc się drogi głosu u mistrza Arngeira. Nadeszła jednak wielka wojna. I choć uważa się, że Siwobrodzi na swój sposób oczywiście przejmują się problemami Skyrim, to są od niego bardzo odseparowani, a Ulfric oczywiście nie mógł znieść braku możliwości walki o swoją ojczyznę. Sam Ulfric uważa, że droga głosu to piękna filozofia, ale poza Wysokim Hrothgarem nigdy nie był w stanie się jej trzymać. Nadal jednak uważa, że Thu'um nie powinien być używany lekkomyślnie, więc nie wszystkie wykłady Arngeira poszły na marne. Ulfric wątpił, by Arngeir wybaczył mu odejście i bluźnierstwo, jakim było używanie Thu'um do czegokolwiek innego niż oddawanie czci bogini Kin. Na koniec oczywiście sprostuję, żeby wszystko było jasne. Każdy, a w szczególności Nord, może nauczyć się posługiwać Thu'um. Niektórym przychodzi to łatwiej, niektórym przychodzi to trudniej, ale 10 lat spędzonych w Wysokim Hrothgarze pod okiem mistrzów Drogi Głosu i Thu'um, jakimi są Siwobrodzi, na pewno wystarczy, by posługiwać się najprostszymi, podstawowymi krzykami. Pytanie numer 4. Jaką tak naprawdę moc mają poszczególne Edry, bogowie w Tamriel? Otóż, jeśli mówimy o zdolnościach do aktywnego działania bądź oddziaływania na otaczający nas świat, to dedryczni książęta są potężniejsi od Edr. Czy potężniejsi w jakimkolwiek namacalnym sensie? Wątpię, aczkolwiek Edry nie mają tak dużych możliwości do aktywnego działania, tak jak Daedry, ponieważ oddały dużą część siebie przy tworzeniu świata, w przeciwieństwie do Daedr, które porzuciły plan stworzenia. Kolejną sprawą jest śmiertelność Edr przez posiadanie anuickiej duszy i nieśmiertelność Daedr przez brak tej esencji. Lecz jednak, jak pokazał nam przykład Umarila Nieopierzonego, Daedrę można ostatecznie zabić, lecz wymagało to niewyobrażalnej mocy, którą chociażby bohater Kwacz, czyli nasz bohater w The Elder Scrolls 4 Oblivion, dostał, zostając czempionem dziewiątki i dzięki błogosławieństwu Talosa, dzięki czemu mógł ostatecznie zniszczyć Umarila. Co do poszczególnej mocy, to bóstwa w uniwersum The Elder Scrolls nie mają mocy takich jak bogowie w innych uniwersach, ale za to mają swoje strefy wpływów. Chociażby Akatosh uosabia cechy wytrzymałości, niezwyciężoności i wiecznej prawomocności, promując jednocześnie cnoty obowiązku, służby i posłuszeństwa. Arkay jest bogiem pochówku i obrzędów pogrzebowych i jest ogólnie związany z cyklicznymi zdarzeniami takimi jak pory roku oraz cykl życia i śmierci. Dibella, o której ostatnio wspominaliśmy w naszym filmie, jest boginią piękna, miłości i czułości. Jest uznawana za panią piękna, sztuki i muzyki. Julianos, bóg mądrości i logiki, rządzi sferą literatury, prawa i historii. Zazwyczaj kojarzony jest z magią, przez co często czczony jest właśnie przez czarodziejów. Kynareth jest boginią niebios, wiatrów, żywiołów i niewidzialnych duchów powietrza, często przywoływaną w celu uzyskania pomyślnych gwiazd przy narodzinach i szczęścia w życiu codziennym. Mara z kolei jest boginią miłości, płodności, rolnictwa i współczucia. Stendarr jest bogiem miłosierdzia, dobroczynności i sprawiedliwości. Zenitar jest bogiem pracy i handlu. I mamy oczywiście dziewiątego boga, którym jest Talos, który nie jest Edrą. Jego boskość tak naprawdę ziściła się długo po stworzeniu świata, jednak Talos jest najważniejszym bohaterem, bogiem ludzkości. Po śmierci stał się bogiem wojny. W 10 przykazań 9 bóstw Talos mówi: bądź silny na wypadek wojny, bądź dzielny w obliczu wrogów i zła oraz broń ludu Tamriel. Podsumowując, Daedry mają większe możliwości bezpośredniego wpływania i kontaktowania się ze śmiertelnikami niż Edry, aczkolwiek Edry również mogą błogosławić, wybierać swoich czempionów, no i oczywiście wzmacniać śmiertelników w obszarze swojej strefy wpływów. Ostatnie pytanie w tym filmie dotyczy liczebności armii cesarskiej. Czy mamy jakiekolwiek informacje na ten temat? Odpowiedź brzmi nie, mamy tylko spekulacje i poszlaki w The Elder Scrolls Online. Należy jednak pamiętać, że w czasie The Elder Scrolls Online panuje w Tamriel tak zwany okres bezkrólewia, a więc jeżeli mówimy o Legionie Cesarskim, to jest to Legion Cesarski tak zwanego Cesarstwa Cyrodiil z czasów Bezkrólewia, a więc nie jest to Cesarstwo Alessii, Cesarstwo Remana, a już zupełnie nie ma porównania do Cesarstwa Septimów, czy też Cesarstwa dynastii Mede. Oczywiście od czasów rządów akawirskich potentatów Legion został zrestrukturyzowany, no i ta struktura utrzymuje się po dziś dzień. Oczywiście wiadomo, może różnić się liczebność i tak dalej, i tak dalej. To wszystko jest wróżenie z fusów, więc przejdźmy do jedynej informacji, jaką mamy na temat liczebności armii, która pochodzi z drugiej ery. Otóż w The Elder Scrolls Online mamy wspomnianą 33. kohortę. Jeżeli tyle kohort miałby jeden legion, to jego wielkość oscylowałaby w okolicach 16 tysięcy żołnierzy w jednym legionie. W przeciwieństwie do około 5 tysięcy w legionie rzymskim, na których oczywiście wzorowany jest cesarski legion. Inne źródła natomiast wspominają, że cesarskie legiony liczyły dokładnie tyle samo, ile rzymskie, czyli po 5 tysięcy żołnierzy, więc idąc tym tropem możemy spróbować porównać cesarstwo do cesarstwa rzymskiego i wyjdzie nam na to, że cesarska armia wraz ze wszystkimi swoimi dywizjami, legionami i różnymi typami jednostek oscylowałaby w rozmiarze około 550 do 600 tysięcy żołnierzy, ale nie mamy praktycznie żadnych informacji na te tematy, więc poza kilkoma sugestiami wielkości legionu nie ma żadnej konkretnej liczby i wszystko, co tu przedstawiamy, to jedynie spekulacje i próby porównania do pierwowzoru.
No dobrze, to było ostatnie pytanie w tym filmie, bo mamy już blisko 15 minut materiału. Nie spodziewałem się, że odpowiadanie na wasze pytania przyniesie nam tyle frajdy i faktycznie będzie to materiał na dłużej niż 5 minut. Dla waszej informacji odpowiedzieliśmy dzisiaj na 5 pytań. Pytań mamy w tym momencie łącznie około 20, także mamy oczywiście materiał na kolejne odcinki tego nowego cyklu, który chyba nazwiemy Lore Q&A. Dlatego mam nadzieję, że ten nowy format Wam się spodobał, że ta nieco luźniejsza formuła odpowiadania na Wasze pytania przypadnie Wam do gustu. Mam też nadzieję oczywiście, że nasze odpowiedzi okazały się wyczerpujące, a więc standardowo, jeżeli macie jakiekolwiek pytania na temat Lore The Elder Scrolls, no to zadawajcie je w komentarzu pod tym filmem. Jeżeli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, aby nie przegapić naszych kolejnych filmów. W opisie zostawiamy wszelkie przydatne linki. Koniecznie wpadnijcie na nasz serwer Discord, gdzie dyskutujemy sobie o uniwersum The Elder Scrolls i o grach z tej jakże cudownej serii. Na ten moment to jednak wszystko. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Niech dziewiątka ma Was w opiece. Trzymajcie się. Cześć.